Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, Happy Wheels! Tak, tak, cześć, witam was bardzo wszystkich serdecznie. Ja jestem Scorpio, to jest już 21 odcinek z Happy, Happy fucking Happy Wheels. I jedziemy z koksem. I kolejna mapka numer 1, Happy Ball Throw. O, to będzie się działo. Jebot!
Damn it!
Damn it! Więcej kulek. What? O, ciężka kula. O kurde. <laughs> Jeszcze raz. Dla świętego spokoju.
Damn it!
<laughs> Udało mi się! Jebecz. Następna mapka. Don't even move. Dobrze, co my tu... What the fuck? Dobra, nie ruszam. Nawet się nie ruszam, bo tam pisał don't even move. Czyli nawet się nie ruszaj. Jebot. O, my foot. Poko tak powiedział. Nie no, pro. Pro mapka. Wow. A jak mnie wyrzuciło w kosmos normalnie. Nie, genialne no. I co teraz? O Boże. Ja jeszcze żyję w ogóle? Uuu. Bardzo profesjonalnie do tego podeszłeś, kimkolwiek tam jesteś. Naprawdę genialna mapka. Nie, żadnego tabaska. Spogo Adventure 2. Uuu, dobrze. Jebot. Woo! Dobra, teraz trzeba wskoczyć do tej armatki. Dobrze. Załaduję mnie tam. I gdzie? A, tu wylądowałem. Teraz trzeba się trochę pobawić. O, dobrze. I... O tak. Jeszcze raz. Dostaniemy się tam. Spokojnie.
No, skacz mi tam. O, dobrze, dobrze, jest. Chociaż wolałem się tam dostać. O kurczę. O, skoczysz mi tam. Kurczę, spokojnie, spokojnie, doskoczymy. No! Kurde, nie, dobra, nie będziemy się pieprzyć z tym. Epic Trampoline Jump. O, ciekawie. Ui. Ui. Wow. Nie no, fajnie, fajnie. Ohohoho, wow. Kurde, zaraz mnie pewnie tak miotnie. <laughs> Ohoho, żeś się połamał. Neon Hard... Nie, żadny Hard Donation. Epic Rope Swing, jest. Okej, zaczynamy nasz rope swing. Tak jak tradycyjnie trzymamy się czegoś. O kurde, ale żem to trochę... O! A, jeszcze przeżyję. Uhuhu. Nie wyjdę z tego cało. <laughs> Widzicie? Widzicie? A, moja noga już nie żyje. Nie, żyje. Już nie. Super. Póki nie straciłem głowy, to już po prostu mój układ organizmu, układ nerwowy przestał funkcjonować. A żem się nadział. Wow. Aż mi kask upadł. Czego ja się trzymałem? Ja nie mogę. Nie no, mogło być tak bardziej kolorowo, ale no nie narzekam. Ty, pojazd jest dodatkowo. Ale czadzior. Rozjechane rampa. Nie, dobra mapka, dobra. Końcówka mi się podobała. Save the watermelon. O, mam uratować. Jej, udało mi się. Udało mi się. Dobra. Takie krótkie dość to było. Ninja Sword Throw, yeah, Sword Throwy. Yeah. Kurde, rzucaj. A! Nie tak głośno, kurczę. Ło, long jump. Kurde, kończą wam się już chyba pomysły. Muszę tak zrobić. O, ale szybkość! What the fuck? Nogi straciłem.
Jeszcze raz. Miało być jeszcze raz, kurde. Dwa. Pomyłka. Dobra, teraz backflipy, backflipy. Ło! Teraz na pewno dalej doskoczę. Uhuhu! I gdzie? Gdzie mnie zabierze? O, troszeczkę dalej. Do 19 metrów, około 20. Dobra, następna. Playable Slender. Pewnie część pierwsza. Gram Slenderem. Genialne. Gram sobie Slenderem. Takie pytanie. The fuck? Coś ten Slender już takim był mniej slenderowaty. Ale okej. Pogo jump, nie. Ale może spróbujemy, bo tam to było zbyt trudne. To może to przynajmniej będzie łatwiejsze. Kurde, no co ty robisz, Pogo? Dobra, teraz wyższy skok. Dobrze. Oj, coś ostatnio mnie nie lubicie, powiem wam szczerze. Nieładnie mnie hejtować. Nieładnie, naprawdę. Mnie się to nie podoba, ale mimo tego walę to. Możecie sobie hejtować ile chcecie, może nawet przyjść, kurczę, nie wiem, 100 tysięcy hejtów. Ale i tak nie poddam się, bo to jest głupie, żałosne to, co robicie. I nic z tego nie macie, a ja mam tylko korzyść z tego, że mnie hejtujecie. Więc no, zastanówcie się, co robicie, bo naprawdę robicie głupotę największą. I żadnych nie będę tutaj robił takich projektów antyhejtowskich, bo to też jest głupie i nie ma sensu. Serio! Musiała mi się głowa na koniec zrewiksować. A. <laughs> O Boże, jak to się skończyło. Ojej, aż mnie przepona rozbolała. Kurde, nie, no replay się należy z tego po prostu wszystkiego. No replay, no to było epickie. Szybciej, nie będę czekał. Ale nie, no to było pro. Kurde, nie. Trzeba to przyznać. No, szybciej, szybciej, szybciej. No, skacz tam. Dobra, trochę... Dobra, no to jeszcze może trochę przyspieszymy.
Dobra. Slow-mo, slow-mo, proszę państwa. Zaraz się wydarzy ten najgorszy moment. Może trochę przyspieszę. Slow-mo, o tak, widzicie? Teraz jeszcze zobaczycie dodatkowo, co się z nim stanie. I teraz co jeszcze? No. Paf! O kurde. No to tak czy inaczej to było bardzo epickie. <laughs> Aż się spojrzałem normalnie z tego. Polew miałem. This is Happy Wheels. A tak chyba kontynuując sprawę z tym głupim hejtem. Walę hejt, walę na was, tych, którzy hejtują mnie. Hejtujcie sobie ile chcecie. Ja i tak się nie poddam. Robię to, co lubię. No i co? Ja mam z tego korzyść, że mnie hejtujecie, a wy z tego nic nie macie. What the f... Dobra, o Boże. <laughs> To nie powiem, co tu się działo. Bo niech skomentuje. Ebot! Zabity Bieber. O, dzieciaka straciłem. A! Co to jest? O tak. <laughs> Jeszcze dostałem ładnie. Nie no, mapka pro. Jak najbardziej mapka pro. O kurde. Sorki, ale musiałem najwyraźniej przesunąć trochę. Wybaczcie. Najwyżej to wytnę. Albo i nie. Human break. What? Łamacz ludzi? Murzyn! Tak! Teraz tak będziemy niszczyć ludzi. Ludożerca! Ludojad! Kanibal! Omg. Dobra. Łohoho! Ale się tutaj sieczka dzieje! O fuj. To było całkiem obrzydliwe. Uhuhuhu. Idźcie! Hardcorem jestem! No, no. Nie powiem, jak to wyglądało. Dlatego Mikołaju giń. O tak. Woo! Jej! Nie no. Sieczka była. Escape the box. O, uciekamy. A! Ja chcę uciec, ja chcę uciec. Kurde! A! O shit. Shit, uciekamy. Uciekamy. O fuck. Fuck! O, jeszcze żyję. Jeszcze raz, może się teraz uwolnimy jakoś.
O! Fajnie, nie, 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 nie. Dobra, uciekamy. Pięknie! Ała! O, jeszcze żyję. Co dalej? Teraz przeżyłem. Epickie. Toilet Race. O, wyścig. A czy przypadkiem tego już nie było? A nie, to już było. Kurde. Nie ma tu już nowszych mapek. Kill the Zombies. O, tego nie było na 100%. O kurde, co to za maszyna? Aha. Co to za ciężkie kule? Dobra, muszę tam załadować tą kulkę. Załadować. Kurde, no. Nie ogarniam, nie ogarniam. No muszę tą kulkę tam wepchnąć. A, <clears throat> tak, uda mi się, spokojnie. Nie wiem, na co te kule tu są. Kurde, ciężkie to jest. To całkiem. O, teraz się udało. Ohohoho, dobre. Dobre, następne. No kurde, no jakie to jest chore. <laughs> Głowa się kurde troluje, nogi też się trolują, wszystko się miksuje. O Boże, Bożenko. Następna mapa, tylko taka młodsza, trochę sprzed kilku dni, bo nie chcę jakichś kurczę starych. Jak ja to mam zrobić? Dobra, trzeba to chyba inną postacią. No musi być, czekaj. O, ten gostek. O, dobrze. I co to teraz się stanie? Uuu. Nieprzyjemnie. Uhuhu. Dobra. Teraz tutaj co się stanie? Fajnie, że tak zginął, że nic z niego nie wypłynęło, że ani kropelki. No dobra, teraz coś wypłynęło. No, połamałem się. Epicko. Spiked Wheel of Doom. O kurde, boję się już. Ho, ho, ho. Dobra. Ale ostro. Uhu. Ale się nadziałem. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Tak jest. Ło. Ej, czemu już to przestało? Ej, the fuck? A, pewnie się wykrwawił. Dobra.
Timmy's Adventure. Spoko. Ło! Dobra, to chyba nie tak to miało być. C. Zobaczymy, co nasz dzieciak będzie poczyniał. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Przygody Timmy'ego. To nawet interesujące. No z tym siodełkiem, kurde. <laughs> Ja nie mogę, ma tarczę na dupie. Przetrwa to. Coś czuję. Paf! Wow. Dobra mapka. Trzeba przyznać. O, Tabasco Sword Throw. Na Sword Throw to ja się palę nawet. Chociaż to nie do mnie, tylko do Tobiego. I jak się złożył. Dobrze, dostał. <laughs> O, współczuję panu. No, jeszcze, kurde, mi tu. Aha. Jeszcze raz. O! Poczuł to. <laughs> Następny rzut. O tak. Ojej, ale zmasakrowany. <laughs> Jak go walnąłem. I jeszcze Mikołaj. Kurde, ostatni miecz. 3, 2, 1. Nie, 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 nie. O, no ja nie mogę. Trzymałem ten miecz. Jeszcze raz. A, dobrze. Ojeju, biedaczek. No kurde. Ja, jaki fail. Ostatni raz. O, dobrze. Dobrze, kombo razy 3. Razy 4. Pięknie. Jakie gówno! No i tak to miało się skończyć. Dobrze. Epickie zakończenie. Marvel vs DC. O, to nawet jest dobre. DC oczywiście. Mhm. Spoko. A jakieś ciekawsze mapy? Bo widać, że no kurczę, kończą wam się pomysły. Ło, tak jest, tego chciałem. Ale fajnie. Nuda. Następna mapa. Apokalipsa. Jeszcze to napisane po polsku. Pewnie jakiś Polak robił. The fuck?
A jakie genialne, kurweł. O shit. No to tak miało się skończyć. Jeszcze raz. Jak dla mnie genialna mapa. Kurde, jedna z genialniejszych na dzisiaj. Apokalipsa! Normalnie apokalipsa. Kurczę, jedźże tam. O jest. Dobrze. Teraz trzeba skoczyć. Dobrze! O nie! Kurde. Jeszcze raz. Nie. Mapa genialna. Jak na apokalipsę. O kurde. To nieciekawie się tutaj jakoś tak zapowiada. Na tą apokalipsę. Kurde. Ach. O tak, dobrze. Apokalipsa. Wow. No, ej. Shit, ktoś mi pisze teraz. Wow, wow. O kurde, ale się zawaliło. Nie, genialne. No, ja ci mówię, że po prostu genialnie ci ta mapa wyszła. Napracowałeś się tutaj widocznie. No. Serio? Serio musiałeś się tam zaklinować. Przecisnę się tam. Nie, nie, nie! No, dobra. Apokalipsa była, apokalipsa się skończyła. Może inną mapę. Skelly Ball from New. O. What? Help. Help. A, na co mi dwa razy? 5 kuleczek. Zwaliłem. Wow! O Boże, Bożenko. To nie tak miało się skończyć. Jeszcze kilka mapek. Zobaczymy, co nasz drogi Szelach zrobił. Unbeaten tests first. Murzyn! Murzyn, tylko on. No. O kurde, jakie... Aha, zrobiono ze mnie mielonkę po prostu. Dobrze, to było profesjonalne. Ło! Odrzuciło dziadziucha. Nie! What? Co to za czerwone pole? Ostatni raz. Bo mapa... Nie, to nie tak to miało być. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ojej. Czekajcie, teraz bez ruszanki, bez niczego. Jakie genialne to jest. Normalnie ja wbijam się w kolce, motocykl Ojeju, ten kolec sprawił nam niemałą <laughs> Ale widać kręgosłup. Ja jebie. O kurde, ostatni raz. <laughs> Epickie zakończenie. Dobra. Może o, Sword Throw na zakończenie tych mapek zagranicznych, zwykłych, randomowych. Ciach! Tak jest. I ciach! Pudło. A, żem się dowalił. Ciach. Kobieta dostała. Ciach! O, ładnie z maczety dostają. Ui, oe, pieprzą się. Co jest, kurde? No ja nie powiem, gdzie jej się to wbiło. No kurde, raz za nisko, raz za wysoko to leci. Znowu jej się coś wbiło. Uhuhu. A ma branie! Jeszcze raz. Mapka mi się podoba. Aha, dobra. Przebiło go na wylot. Jebut. O! Ostro. Tak jest. <laughs> To nie tak miało być. Kurczę, jeszcze raz. Jeszcze raz. O, jaki rajd. Pięknie. A puszczę jej tam w dupsko. Znowu w łeb. Jakim cudem to się stało? No przeleciało przez niego, ale przynajmniej spadł. To mnie... Nie, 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 nie! Ach, jeszcze raz. Nie, mapka genialna. Mapka mi się już podoba. Wow, to było pro. Zwalaj, kobietko. O tak, dokładnie tam. Pięknie! Wygrana! Dobrze, starczy już tego. Teraz zobaczymy, co zrobił dla nas Szelach. Szelach. Wybaczcie za dzisiaj, ale nie wiem, ogólnie jestem jakoś tak niewyspany troszeczkę. Też po części się tam jąkam w momentach, ale to tylko w drobnych momentach, czasami, nawet rzadko, ale spokojnie. Ale to tylko dlatego, że jestem zły na to, że A to jestem zły, że nie mogę sobie normalnie przynieść tego, co miałem zamiar zrobić, czyli mojego kochanego vloga na mojego kompa, zrenderować go i wysłać. Dlaczego? Bo mój durny czytnik kart nie chciał mi czytać tego, co mam na karcie pamięci. Nie wiem, czyja to jest wina, albo czytnika kart, albo karty pamięci, ja nie wiem. Aparat mi działa normalnie, zrobiłem 7,5 minutowego vloga, normalnie powiedziałem to, co chciałem powiedzieć. Może mogłem się bardziej przygotować, ale no obiecałem wam, ale no kurczę, ta przeszkoda mi uniemożliwiła wstawienie vloga, bo zrobiłem, mam go dalej w karcie pamięci mojego 7,5 minutowego vloga. Ale no cóż, no nie wyszło. Pewnie będę musiał zrobić jeszcze raz vloga, jeżeli już ogarnę tam swoje problemy techniczne. No ile jeszcze się to będzie włączało? Zrobię cięcie jak zwykle. No cóż, Szelak nie zrobił dla mnie mapek, szkoda, rozumiem go, nie miał czasu. No może jeszcze zrobimy ze dwie mapki. Fany Sword Throw. Najbardziej lubię Sword Throwy. O tak. O, koniec ruchania. Yep, headshot. Dobrze. Wow! Ale upadł. Uniosę jeszcze ten mieczyk? Nie, to niemożliwe. Teraz została nam tylko najgrubsza przeszkoda do przebicia. Kurde. No, czemu mi tam druga... Nie, no czemu mi tam ta druga łapa utknęła? O. Dobrze! Okej. I ostatnia mapka. Taka epicka. Zaraz coś wybiorę ciekawego i zakończymy. Znaczy serię, odcinek. Boże, serię. O, Sword Throw znowu. Myślę, że będzie bardziej epicki, dlatego wezmę tego kolosa. O tak. Bo tylko nim się chyba da rzucać. Ło, i jak zwykle szarża. Szarża, o tak. Wow. <laughs> Jak zrzędziła. O, kurde. Mniam. A! Wow!
Jakżem wywalił na nią chyba ze 100 mieczy. Ja nie mogę. To było całkiem epickie. Jebot! Jebot! O, jeszcze dobiłem ją. Kurde, co ja robię? Kurde, breakdance'uję. Jeszcze raz. Nie, ale czekaj, czekaj, może podniosę więcej tych mieczy. Więcej, więcej. O, tak. Tak też może być. O nie. <coughs> O, ucieknąłem jeszcze ją. <coughs> Żyję jeszcze. <laughs> Jeszcze żyję. No, kurde. Ojej. Kurde. Wydostanę się stąd. Przyrzekam ci to. Ach. I będziemy razem. Na dobre i na złe. Dobra. Teraz to już nie sięgnę nawet po miecza. Co ja robię? Wiksuję się i to jeszcze jak? O kurde. No fajnie, że jeszcze żyję. To jest najlepsze w tym wszystkim. <laughs> Rzuciłem mieczem. Dobra, kończymy już ten epicki odcinek. Myślę, że wam się spodobało. Nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować. I zapraszam do kolejnych odcinków z Happy Wheelsa. Z tej strony był Scorpio i trzymajcie się. Hejos i pa pa.